Pierwsze pytanie. Nazwij jakikolwiek kraj na literę A. Moja odpowiedź to Argentyna. Jeśli powiedziałeś Argentyna, to niestety odpadasz. Nie mów tego samego co ja, bo przegrasz. Druga runda. Przytrzymaj przycisk komentarza przez trzy sekundy i wybierz swoją emotkę. Obserwowanie równa się dodatkowe życie. Zakładam, że wybierzesz tę. Jesteś zbyt przewidywalny, tak czy inaczej. Następne pytanie. Jaki jest kolor twojego telefonu? Moja odpowiedź to niebieski. Pytanie numer cztery. Nazwij dowolny owoc. Jeśli powiedziałeś banan, to odpadasz. Następne pytanie. Nazwij dowolne zwierzę. Jeśli przegrasz, powinieneś zapisać ten filmik. Moja odpowiedź to lew. Ostatnie pytanie. Numer sześć. Jaka aplikacja pojawia się, gdy wchodzisz na listę udostępniania i potem więcej? Podziel się swoimi odpowiedziami w komentarzach. To Messenger. Nie zapomnij obserwować.